Historyjka na Roblox. Świąteczna i trochę taka hmm, średnia. Cześć siostra, proszę, dodaj mnie do swojej grupki. Ile ci razy mówiłam, że powiedziałam ci, że nie. Mnie wkurzasz. Bachorze, idź do mamy i się wypłacz. No ale siostra, myślałam, że ty mnie dodasz do swojej grupki i będziesz miła. Jak nie, no to powiem to mamie. Jeśli powiesz to, to se idź. A jeśli nie powiesz, to mm, no nie wiem. To nic, bo w sumie mać nie uwierzy. E, wiesz, że zawsze mi wierzy, mamusia moja kochana. Idź sobie, bachorze. Hej, mamo! Ariel dwa tysiące jeden przychodzi do niej. Myra pyra. Bestii, co się stało? Bo jesteś jakaś smutna. Nie jestem smutna. Po prostu mnie siostra wkurza, że ciągle mówi mamia, mama, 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 mama. I mama mi daje przez to karę. Przez to, że ona wymyśla jakieś historyjki sobie i przez to, że ona sobie wymyśla jakieś, nie wiem, historyjki jakieś bezsensowne, które się nigdy nie zdarzyły, to ona sobie wymyśla: mamo, bo siostra coś obraziła, czy coś zrobiła. Lub zabrałam coś mamie. No zawsze tak mówi. Ach, współczuję bestii, ale spokojnie. Ja, oczywiście, ja bym nigdy tak nie zrobiła. Bym zawsze ci pomagała. A czemu nie weszłaś na grupkę? Bo siostra do mnie przyszła. Jeszcze to mówiłam, że siostra do mnie przyszła i mnie wkurza. Ciągle mnie wkurza. No tak, a wiesz co? Chcę ci powiedzieć, że przyszedł do nas bekon, ale spokojnie, jest spoko. Ale dla mnie jest spoko. Bekon? Bekon, ty na serio bekon? No weź nie obrażaj bekonów. Nie są takie złe. A jak poznasz tą dziewczynę, nawet jak to jest bekon, to polubisz ją. Nigdy bym nie polubiła bekona. Zrozum to, nigdy nie polubię. Dobra, a czemu mi się nie wyświetla twoje imię? No, a, a twoje też się moje nie wyświetla. O, jednak już ci się wyświetliło na głowie.